Na kanapie jest Mirosław Szołtysek, którego serdecznie w imieniu Państwa i swoim witam.
Witam pięknie i może na początku, niż coś powiesz, chciałem powiedzieć takie słowa, że gratuluję. Życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Właśnie liście śląskich szlagierów, drodzy Państwo, i producentowi. Sześć lat, żeby utrzymać program w takiej sile, jak jest lista śląskich szlagierów, żeby pojednać tych tysiące ludzi.
I tu się należą brawa!
Sztuka. To jest sztuka.
Mirek, yy, niełatwo jest utrzymywać w Top Szlagier dziesiątce takie pozycje. Jak ty to robisz, chłopie?
To znaczy się, ja tego nie robię, a to robi <laughs> publiczność, którą na pewno głosuje, a ja ino wychodzę z pewną propozycją. Publiczność albo akceptuje, albo nie.
Ja wiem, ale jak widzisz swoja zasługa w tym, bo śpiewasz szlagier.
Albo nie.
Jeden, drugi, trzeci.
To znaczy moja zasługa, to jest moja robota, to jest moje powołanie. Od lat.
A skoro o powołaniu Gotka, o mały figiel byś nie śpiewał, z tego co wiem, miał żeś bardzo poważne kłopoty z gardłem, chłopie.
I to jest prawda. No i muszę tutaj powiedzieć może i moim kolegom tutaj, bo fajnie łażymy po tych scenach, śpiewamy, radujemy ludzi, nie patrzymy w żaden sposób na siebie. A, a trzeba mieć takiego anioła stróża, ja go odnalazł, kochani, dwa tygodnie temu. Nie było to takie sobie, że tak powiem, zapalenie gardła. Myślałem, że nie wiadomo, co się po prostu stanie. Po trzech lekarzy spotkałem czwartego, który wyraził, można powiedzieć, takie współczucie do, do, do swojego pacjenta.
Kto to był? Mirku, wprost. Wprost. Kto był tym aniołem stróżem?
I pomógł mi strzałem w dziesiątki. No, tym aniołem stróżem była pani doktor, pani dyrektor Maria Cholewka, którą w tym momencie gorąco pozdrawiam, jak również pozdrawiam męża, życząc oczywiście dużo zdrowia.
Pani Mario, bardzo dziękujemy. Uratowała nam pani szlagiermana, ale Szołtysku drogi, jakie masz plany na ten przyszły dwa tysiące piętnasty rok?
Powiem tak, za niedługo mm, <clears throat> przystępuję do kręcenia nowego klipu, do nowego utworu.
Tytuł?
Z płyty, z płyty, dej się pocałować.
Jedzie dalej na tym samym wózku i dobrze.
<laughs> Reszta to nie, reszta to, to niespodzianka. No nie można coś, coś gasić, który, jak to nadal funkcjonuje i <clears throat> o dziwo coraz bardziej funkcjonuje. Natomiast jakie plany? Wolę nic nie planować, ale na pewno będę robił wszystko do państwa, żeby być jeszcze lepszym w tym, co potrafię.
A powiedz mi, a co byś zrobił najlepszego yy, na nowy rok? Najlepszego w szlagierach.
Znaczy, najlepszego w szlagierach. Życzyłbym sobie, państwu i szlagierom, żeby my się tak trzymali jak te trzysta pięćdziesiąt dni.
To trzymajmy się Państwo, drodzy.